Hej, cześć, z tej strony Emil, witam Was serdecznie na moim kanale. Zaczynajmy więc gra numer 3, przynajmniej tak mi się wydaje, między LiquidTLO, Terranem oraz Sjowem, również Terranem z finału PokerInside.com. Do wygrania 2400 dolarów za pierwsze miejsce, za drugie miejsce chyba 200. Ogólna pula nagród to 8000 dolarów, więc naprawdę duża ilość kasy. Tak mi się wydaje, że jest gra numer 3, ponieważ organizator dał troszeczkę ciała i replaye w dziwnej kolejności powrzucał, niektóre się powtarzały, więc rozpisy jest to, że to jest niby gra numer 4, gry numer 3 nigdzie nie ma, więc coś jest źle pozapisywane. The Little One już widzę swoim nawykiem, jego nawykiem będzie, daje spawn, Boże, supply depot w linii swoich minerałów. Mapa to Delta Quadrant. To na tej mapie była też pierwsza gra między nimi, kiedy to The Little One bardzo ładnie wykaraskał się z tarapat, kiedy miał tu był zamknięty, tu były czołgi Sjowa, ładnie niszczyły mu bazę, a on szybciutko boczkiem Helionami przebiegł. Gra numer 2, Mass Helion na Metalopolis, coś bardzo fajnego. I teraz gra numer 3 albo 4, już sam głupieję, na Delta Quadrant. Fajna sprawa dotycząca tego turnieju, czegoś się dowiedziałem, żeby się do niego... Turniej składał się z 32 graczy. 16 graczy było wybieranych na zasadzie przeprowadzonych wcześniejszych turniejów. Następnie 8 graczy to było na zaproszenie organizatora, a 8 graczy, i to jest najfajniejsza część, 8 graczy dostawało się z 4 turniejów, dwóch najlepszych graczy z 4 turniejów, słuchajcie tego, pokerowych. PokerInside.com i wygrywasz turniej w pokera. Nie dość, że dostajesz kasę za wygranie tego. Uuu, co my tu mamy? Mamy jakiś proxy barak z tego co widzę, czy proxy. Nie proxy, a ukryty. Czyżby te Little One próbował coś zrobić? Przekombinować i jakiegoś rusha? Czasowy push, zobaczymy. I kontynuuję. Wystarczyło wygrać, no wygrać. Były te turnieje, dostawało się do najlepszej dwójki i dostawało się miejsce w koszyku, w drabince. I co jest fajne, to był turniej, który się odbywał na miejscu, niekoniecznie wiem gdzie. Organizator płacił za przejazd i dawał 200 euro na utrzymanie, więc bardzo ciekawa sytuacja. Rzadko kiedy widuję takie turnieje. Bardzo możliwe, że ten mamy Stimpaka dla Little One, czyli będzie próbował coś bardzo szybko zrobić. Można powiedzieć, że poważny turniej, jedyna niepoważna sprawa to była taka, że nie mogę zrobić porządnej kolejki replayów. Gubię się, co gdzie jest. Myślę, że to będzie tak, Little One bardzo dobrze zeskautował i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będzie próbował zrobić tutaj pusha. No, Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Sprawdźmy na przychód, jest większy dla Little One, ciut większy. Mimo że ilość harvesterów jest taka sama, po prostu odpuścił troszeczkę na gazie, ma tylko jeden gaz, a jego przeciwnik ma dwa. Sjow jak zwykle nie wysyła wczesnego skauta, już wcześniej go wysłał, tutaj niestety on zginął. Ale buduje bunkier. Ten bunkier będzie mu bardzo, ale to bardzo potrzebny, bo z tego, co patrzę, The Little One będzie chciał naprawdę szybciutko ruszyć tutaj na niego i coś zrobić, zakończyć tą grę jak najszybciej. Może mu się to uda. Ciekawe, czy to będzie jakiś all-in, czy też po prostu ruszy samymi jednostkami ofensywnymi bez SCV. Często widujemy, że jednak są jednostki takie jak SCV wysyłane do takich all-inów, jakby nie patrzeć, wszystko albo nic. Szybciutka zamiana baraki ze Starportem. Będziemy mieli reaktor i co wyskoczy stąd? Wyskoczą dwa wikingi. Co będą te wikingi miały robić normalnie? A no te wikingi miałyby zdejmować medivaki i też znęcać się nad liniami minerałów. I co my tu mamy? Mamy all-ina ze strony The Little One. Zabrał ze sobą ładne statko SCV. Jego armia jest tutaj dosyć ciekawa. Sprawdźmy, jego wielkość armii jest dużo większa. 14 jednostek to jest dużo na pierwsze 6 minut. 6,5 minuty i w tym momencie atak, bardzo często to widzimy. Jest tutaj jeden bunkier, ale ten bunkier się raczej nie utrzyma. Marudery pięknie to rozwalają, bunkier padł. Czy może przeciwstawić się czymkolwiek tutaj Sjow? Nie widzę, żeby miał. Ma jeden czołg i dwa wikingi ruszają teraz wszystkie SCV do ataku. To powinno być tutaj wojnę SCV. Marudery pięknie zdjęły czołg, za sekundę zdejmą też te wikingi. I w ciężkiej sytuacji jest teraz tak naprawdę pół na pół. Tutaj dobre mikrowanie ze strony The Little One, zobaczcie, ponad 270 akcji na minutę. Musi się uważać, żeby nie dać się otoczyć tym SCV. Dobre rozdzielenie w tym momencie armii. Lądują dwa wikingi, ale to już jest po zabawie. Sjow nie ma żadnych szans, żeby cokolwiek zrobić. Świetne mikrowanie ze strony The Little One, dobrze uciekał tymi jednostkami. Gdyby nie uciekł, to byłoby po zabawie. I mamy good game po zabawie, szybka akcja. Wow, fajna gra. Takie gry lubię komentować szybciutko, raz, dwa, trzy. Szybciutko jeszcze obejrzycie. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Ja biorę się za kolejną część, bo nie wiem, jak długo mój komputer pociągnie, bo mam dzisiaj z nim masakryczne po prostu problemy. Nie mogę nagrywać. Miałem półtora godzinną przerwę, kiedy walczyłem z dyskiem. Chyba biedak umiera, jest już 5, 4-letni i będę musiał zainwestować w kolejną rzecz. Ech, ten kanał mnie zabije. No ale to jest sama przyjemność komentowania dla Was. Cześć, żegnam Was Emil z kanału EmStarCraft.